W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To jest mocna niedziela dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mocna ze względu na Słowo Boże. A co się więcej wydarzy? Nie wiem. Ale Bóg przez to Słowo mówi tak mocne rzeczy. E, jeśli słuchasz, szukasz słów proroczych albo czytasz słowa prorocze, to ta niedziela i te czytania. Czytanie pierwsze z księgi Amosa. Amosa, rozdział szósty, jeden a, cztery, siedem. Posłuchaj. Tak mówi Pan Wszechmogący. Biada beztroskim na Syjonie i dufnym na górze Samarii. Leżą na łożach z kości słoniowej i wylegują się na dywanach. Jedzą oni jagnięta z trzody i cielęta ze środku obory. Improwizują na strunach harfy i jak Dawid wynajmują instrumenty muzyczne, piją czaszami wino i najlepszym olejkiem się namaszczają. A nic się nie martwią upadkiem domu Józefa. Dlatego teraz ich poprowadzę na czele wygnańców i zniknie krzykliwe grono hulaków. Oto Słowo Boże. Jakże mało martwi się o to, co się dzieje z Kościołem, o to, co się dzieje z Ewangelią Jezusa Chrystusa, o to, jak bardzo profanacje się nasilają. Wszyscy jakby odwracają głowę. Lepiej nie widzieć, lepiej się nie wypowiadać. Nie mówmy o tym, mówmy o dobrych rzeczach. Biada beztroski. Poprowadzę ich jako pierwszych wygnańców i zniknie krzykliwe grono hulaków. Mocne, mocne słowo w tym czasie. Zobacz psalm. Bóg wiary dochowuje na wieki. Uciśnionym wymierza sprawiedliwość. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność więźniów. Ale wróć do pierwszego czytania. To nie są ci siedzący beztrosko na Syjonie, leżący, pijący wino i nie martwią, nie martwiący się upadkiem domu Józefa. To nie są ci. To nie są ci. To nie są uciśnieni. Uciśnionym wymierza sprawiedliwość. To są ci, którzy płaczą, którzy to widzą.
Drugie czytanie, no jest <laughs> pierwszy list do Tymoteusza, rozdział szósty, wersy jedenaście szesnaście. Weź to do siebie, to jest do ciebie Słowo Boże. Ty, o człowieczy Boży, podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością, łagodnością. Walcz w dobrych zawodach o wiarę. Zdobywaj życie wieczne. Do niego zostałeś powołany i o nim zdobyłeś, złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. Nakazuję w obliczu Boga, który ożywia wszystko, i Chrystusa Jezusa, tego, który złożył dobre wyznanie za Poncjusza Piłata, żebyś zachował przykazanie nieskalane, bez zarzutu, aż do objawienia się naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ukaże je we właściwym czasie błogosławiony i jedyny Władca, Król królujących i Pan panujących, jedyny mający nieśmiertelność, który zamieszkuje światłość niedostępną, którego nikt z ludzi nie widział ani nie może zobaczyć. Jemu cześć i moc wiekuista. Amen. Oto Słowo Boże. List do ciebie i do mnie. Abyś zachował przykazania nieskalane, niezmienione, niezmienioną Ewangelię, bez zarzutu. I tak od czasu objawienia się Pana Jezusa mamy trzymać. Mamy tego depozytu wiary trzymać, zachowywać, bronić. Takie jest drugie czytanie na dzień dwudziestego ósmego września. Nie wiem jak dla ciebie, ale dla mnie ten dzień jest szczególny. dwudziesty ósmy wrzesień. Mam z nim szczególne, szczególne wspomnienia i szczególne wezwania i powołania. I każdego roku staram się go świętować z Panem. A to jest dla mnie niezłe przypomnienie. Podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością i łagodnością. Walcz w dobrych zawodach o wiarę. O wiarę. Zdobywaj życie wieczne. Do niego zostałeś powołany i o nim złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. W tym miejscu dziękuję wszystkim świadkom, którym złożyłam świadectwo i wszystkim tym, którzy złożyli świadectwo. Jeśli nie składałeś nigdy świadectwa wiary, to rób to. Mów. Mów o Jezusie Chrystusie, którego spotkałeś.
I Ewangelia. No, do tej Ewangelii cały czas chciałam powiedzieć świadectwo Tobie. I dzisiaj w tą niedzielę właśnie się wydarzyło. <laughs> Sama przyszła ta Ewangelia. Tak wypada. Przypowieść o Łazarzu i bogaczu. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rozdział szesnasty, wersy dziewiętnaście trzydzieści jeden. Najpierw przeczytam to Słowo Boże, a potem Ci powiem świadectwo, z którym chodziłam od dłuższego czasu. Widocznie dzisiaj jest ten moment. Jezus powiedział do faryzeuszów: żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień ucztowania ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadami ze stołu bogacza, a także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani, podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie i zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swojego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty mękę cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść. Także nikt, choćby chciał stąd do was przejść, nie może, ani stamtąd nie przedostanie się do nas. Tamten rzekł: Proszę więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca, mam bowiem pięciu braci. Niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: mają Mojżesza i proroków. Niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten, lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. To jest Słowo Boże, żywe i skuteczne, zdolne osądzić myśli i pragnienia serca człowieka. Pewnie wiele mówisz różnym osobom, kiedy widzisz, co się dzieje. A oni nie chcą słuchać. Nie widzą, nie słyszą. I dalej pędzą, ale w złym kierunku.
I mam takie świadectwo dla mnie bardzo mocne. Pan Bóg przemawia przez różne. Tutaj macie, Pan Bóg przysyła Mojżesza i proroków. Ty myślisz, że Pan Bóg teraz nie, przysy- nie przysyła proroków, którzy wołają? Nie przysłał Maryi, żeby wołała? Matka Boża w Fatimie co mówiła? Co mówiła Matka Boża w Kibeho? Co mówiła w Akita? Co mówiła w La Salette? Co mówiła w Garabandal? Co mówiła w Umbe? I w wielu innych miejscach. Co mówili prorocy, święci o tych czasach, w jakich jesteśmy? W szczególnych czasach, szczególnej łaski i szczególnych wyborów. Była kobieta, ciężko chora, która siedziała w domu. Leżała już, czekając na śmierć. Wiedziała, że do niej zmierza. Miała syna. Zachodziłam do nich co jakiś czas. Kiedy zaproponowałam, żeby ksiądz przyszedł, że powinien przyjść, że to jest ten czas, przygotować się również duchowo. Syn odrzekł, że nie będzie dla niego sprzątał. A kobieta bała się, że syn nie będzie chciał wokół niej chodzić. Była leżąca. Kobieta umarła. Był pogrzeb. Leży trumna ze zwłokami w kościele. Została wniesiona z dolnego kościoła do górnego. Jestem w kościele. A tymczasem cała rodzina, która była w dolnym kościele, miała wejść za trumną do kościoła. Pierwsza trumna. No dobrze, ale trumna ze zwłokami weszła tej kobiety. Leży na katafalku. Ksiądz stoi, czeka. Organista śpiewa, ale nikogo w kościele prawie że nie ma. Wejść nie mogą. Co się wydarzyło? Trwało to dłuższą chwilę.
Otóż ten syn nie mógł wejść do kościoła, zahaczył o kratkę i uderzył się, uważaj, spadł tyłem na ziemię, głową. Można by powiedzieć, że mógłby być pogrzeb na pogrzebie. Uderzył się, spadł plecami, czołowo. Wszyscy z wrażenia nie mogli wejść i nikt nie wchodził do kościoła. Musiał on wstać, wrócić do rzeczywistości. Nic mu się nie stało. Wszedł, uczestniczył w mszy pogrzebowej. Dawno odszedł od Boga i od Kościoła. Czyż ta historia nie jest świadectwem do tej Ewangelii? Mnie bardzo utkwiła w głowie. Kto kogo przewrócił i co chciał powiedzieć? Abyśmy wszyscy się obudzili. I oby obudzeni czekali na tych jeszcze nieobudzonych. Bo Pan przychodzi, Pan jest blisko. Przyjdź, Panie Jezu. Amen.